Siemaneczko, słuchajcie, przyszła dzisiaj do mnie taka hulajnóżka mała. Nazywa się KingSong. Kurde, król piosenek? <laughs> Whatever, słuchajcie, stwierdziłem, że zrobię malutki unboxing, taki przedpremierowy, bo recenzja tej hulajnogi to dopiero będzie, żeby nie skłamać was za może, nie wiem, 2 miesiące, czyli w zimę chyba. Tak czy siak, i jak ma leżeć, to wolę sobie ją po prostu rozpakować. Także bierzemy nożyk i zobaczymy, co to w środku przyszło. Dobra, jest nóż. Szczerze powiedziawszy, to ja tak średnio przepadam za unboxingami, bo to jest dla mnie takie jakieś w ogóle dziwne zajęcie, dziwna procedura, która dla mnie jest jakby mało ciekawa, ale wiem, że ludzie lubią zobaczyć, co jest w pudełeczku. Kurde. Wow, zobaczcie. Słuchajcie, w ogóle jest taki temat, że ja w ogóle nie mam pojęcia, ile ona kosztuje, ile ona będzie kosztowała. To jest jakaś firma, nie wiem, nowa. Nie wiem, czy nie, bo ona przyszła do mnie chyba z Bułgarii bodajże. Tak mi się wydaje. Także nawet nie wiem, co to jest za produkcja do końca. Wiem, że to jest mała hulajnoga, nazywa się KingSong N14. Dam tam link w opisie oczywiście do niej. Na razie tam nie ma żadnych cen ani nic, także... Ale wygląda mi to, wiecie, jak taki Xiaomi Motus, taki marketowy czy coś takiego. Przynajmniej na internecie tak wyglądało, a teraz widzę, że no raczej tak jest, ale widzę, że tu jest... O, jest amortyzatorek, jest lampa z przodu, jest, kurde, zobaczcie, jaki zarąbisty licznik tutaj duży. Także w sumie chyba fajna. 500 watów ma silniczek, w piku 900 ponoć i rozpędza się do 40 na godzinę. Jeśli to jest prawda, no to to będzie szybsze niż Motus Scooty 10, która się rozpędza do 35, nie? Tak jak jeździłem nią, to było 35. Jeśli tu faktycznie 4 dyszki, chociaż wątpię, tak wiecie, na papierze to papier przyjmie wszystko. Poczekajcie, mi się ta kamerka chwieje. Zdejmujemy piankę. O, zobaczcie, tutaj przewody są w środku puszczone. Nie wiem, czy to widać, bo słabe światło troszeczkę jest, bo już dzisiaj jest taki pochmurny dzień. A są przewody plus minus chciałem powiedzieć, czerwony i niebieski, tak mi się kojarzy, plus i minus. No zobaczmy tak na szybko, słuchajcie, co to jest, jak to wygląda i tyle. 10 minut mam czasu na YouTubie, na tym nowym kanale, więc myślę, że może wystarczy na taki unboxing. Dobra, zablokuję sztycę i od razu może by to zainstalować nawet przed wyjęciem czy coś. W sumie można chyba. Zobaczcie, podłączymy sobie. Coś czuję, że to jest jakieś zdjęcie blokady, to.
Bo to mi wygląda jak zdjęcie blokady prędkości. Tak jak ostatnio w Joyorze S10 SZ robiłem. Dobra. To do góry. Zobaczmy, jak to wygląda. Sprzęcicho. Powiem Wam, że kurna, ciekawie się prezentuje. No. Hulajnóżka. Typowo taka marketóweczka, jak ja to nazywam. Spójrzmy. Mamy z przodu niby amorek tutaj. Amorek Mio. Ciekawe, czy to w ogóle się rusza. Zaraz to sprawdzę. Kurde, lampka, słuchajcie, ta sama co w Tibo Prime. Bez kitu, patrzcie, poczekajcie. Postawię ją na stopkę. Tutaj mam akurat Tibo Prime'a. Zobaczcie. Tibo Prime KingSong. To samo, ta samiutka lampeczka, ale nic mnie już nie zdziwi, no bo przecież producenci korzystają z tych samych części do różnych hulajeczek, szczególnie jeśli to jest wszystko robione gdzieś tam w China. I co my tutaj mamy? Jakiś release button. Nie wiem, o co chodzi, pewnie... A, do tego tutaj zaczepu, do tego haczyka. O kurde, jaka zobacz. Aha, dobra, nie przykręcona jest kiera jeszcze. To może przykręcę tą kierę. A do tego celu dali instrukcję obsługi. Nigdy nie czytam instrukcji obsługi. Chyba że naprawdę już jest jakiś problem z czymś, to wtedy może przeczytam. Chociaż jeszcze wcześniej to staram się gdzieś tam na necie znaleźć, nie? Wiadomo, jak każdy. Dobra, wkręcamy te śrubeczki. Dobra, wszystko ładnie, pięknie skręcone. Kierowniczka trzyma się ładnie. Gdzie tu się ją uruchamia? Tu jest przycisk zasilania, zobaczcie. O, jeszcze folijkę zedrzemy. Cyk. No, <laughs> zobaczcie na taką hulajeczkę. Market style. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Światła zarąbiste, bo to są ta sama lampka, co w Tibo Prime, tak jak przed chwilą mówiłem. Jest dzwoneczek. Co to ma kierunki? Patrzcie, kierunki ma. Lewy, no i gdzie to świeci? A tutaj! W kierownicy. No dobra, akurat kierunki w kierownicy to i w Motusie są, tylko że tam są takie małe diody, a tutaj cała rączka świeci. To jest zarąbiste. Fajne, słuchajcie, bardzo mi się podoba, ale zobaczcie, jakie tu jest podświetlenie w ogóle RGB z boku. Także ci, co lubią mieć zbajerzoną hulajeczkę, powinni być zadowoleni z czymś takim. Zobaczcie, jaki błotnik, ja pierdzielę. No mega, po prostu wygląda jak w tych amerykańskich samochodach ten tył taki, <laughs> kurde. Miejsce na rejestrację jest. Hamulce, tarczóweczki, ale wyczytałem, że ma też system, powiedzmy, no KERS. Generalnie on się tam EBS nazywa czy jakoś, czyli wspomaganie hamowania silnikiem. To jest fajne. Zobaczcie, nacisnąłem stop. Świeci nam się dek na czerwono.
Tylna lampka tak samo troszeczkę mocniej świeci na czerwono. A tutaj normalnie jak się puści, to są kolorki, które się zmieniają, falują, RGB. No fajne! No i dobra, słuchajcie. Zobaczmy, co tutaj jest. Biegi. Nawet nie mam pojęcia, jak się włącza, ale pewnie... Aha, lampę zgasiłem teraz, czyli jedno kliknięcie to jest włączenie lampy. Tutaj mamy zapewne stan naładowania. W procentach jest pokazane 54% w tym momencie. Licznik E to jest jakiś tryb. O, proszę bardzo, dwa razy kliknąłem, mamy P2, to jest drive pewnie, tak jak w Motusie, i S, czyli sport, identycznie jak w Motusie. Dawajcie, zrobimy speed testa. Czekajcie, to była lampa. Tryb prowadzenia hulajnogi, walk mode. Dobra, mamy E, gasimy lampę, bo po co nam lampa? Koło jest w powietrzu. Aha, bez odepchnięcia, ni cholery. Robimy taki myk. Jest. Patrzcie, na eko jedzie dwie dyszki. Teraz przełączamy na... Czekaj, jak to było? Dwa razy, tak? Ty, manetka razem z przełącznikiem chodzi od gazu, zobaczcie. Śmiesznie zrobione. Dobra, mamy... Czemu się nie da na drive? Trzeba się zatrzymać? Bez sensu. Czekajcie, drive teraz. Drive też jest, ona jest zblokowana. Coś czuję, że ta czerwona wtyczka to była właśnie od blokady. Dobra, jest SK. Kurde, hulajnoga mi w końcu odjedzie. Napędzamy ją nożnie. Dobra, jest. No, dwie dychy na każdym, czyli to musi być blokada. Chciałem ją odblokować, nie wiem jak. Hulajnoga wygląda tak. Nawet mi się zrymowało. Z przodu jeszcze chciałem powiedzieć, że jest hamulec bębnowy. System składania jest taki jak w większości tego typu hulajnóg. Z przodu błotniczek całkiem spoko i nawet dosyć długi, także nie powinno chlapać w dek. No nie powinno, tu na pewno nie będzie chlapało, bo jest dosyć długi. Fajna kierownica w ogóle, taka inna niż w tych marketówkach, nie? W marketówkach to macie taki kawałeczek tego pałąka, króciutki, a tu jest taka pełnowymiarowa kierownica. W sumie jak w tym Joyorze, który tutaj stoi, jest identyczna chyba ta kierownica. Dokładnie. Jeszcze te kieruneczki tu po bokach. Kurde. A jeszcze miałem sprawdzić zawieszenie, czy działa. No, działa. Ugina się. Kurde. Chodzi. Ale numer.
<laughs> Wiecie, kurde, w większości tych hulajek to jest tylko atrapa, a tu działa autentycznie. Także spoko. Zapowiada się ciekawie. Także póki co dziękuję bardzo za uwagę. Kolejny odcineczek nagrany na szybkości w garażu, bez montażu praktycznie idę go teraz wrzucić. Za godzinkę jest na kanale Geek Simon. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to trzeba to zrobić, bo inaczej stracę zapał i w ogóle dam sobie spokój i pójdę na budowę. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.